Cześć, taki przegląd cen na dzień dzisiejszy. Dzisiaj mam 26 luty. Majonez taki u nas kosztuje 310 ml funt 65. To jest kielecki, a winiary 400 gramowy 2,25. Mamy chrzan, ćwikła. Pojawiły się w większych ilościach. Za jakiś czas będą święta. Wiem, nie tak szybko, ale tutaj ogólnie jest z dużym wyprzedzeniem wszystko. Widzieliście, co było na przykład na święta. Choinki już były, co to było? Październik chyba? Może listopad. To jest produkty świąteczne października co najmniej i tak dalej, i dekoracje świąteczne. Dobrze, idziemy dalej. Z tego na przykład, co ja też kojarzę, jak wam wiecie, też pokażę Krakus. 2,65. Ale jak mamy kartę tego sklepu, to 2,30. Paprykarz szczeciński 65p. Aha, tylko że firma może jakaś inna, ale paprykarz paprykarzem. Gral makrela funt 30. To z kogutkiem tofi. Pasztetu 80p. Okay. Flaczki. Flaczki Pamapolu za 2,15. Łowicz. Łowicz, Łowicz. 400 ml 2,20. Smak tylko widzę jeden jest, nie ma chyba więcej. Słonecznik. Przyprawy Prymat. Po 40p, 45p widzę. Różne. Kostki rosołowe, kucharek. Funt. 12 sztuk. Mąka funt 50, bułka tarta funt 35. Czekolady widzę Wedla funt 80. Powiem szczerze, drogo. Te angielskie czekolady są już tańsze. O kurde, 85 gram tylko. A tu jest 90 tylko. Uuu, masakra. Tutaj około funta, funta 50 kosztują takie naprawdę z wyższej półki czekolady, takie smaczne, bym powiedział. Taka dobra firma, Cadbury na przykład. To nie jest reklama, ale według mnie są dobre i mi smakują. Ogólnie one kosztują około funt 50. No i są, kurczę, no okej. Milka jogurtowa funt 40. Z orzechami funt 45.
Tu mamy funt 35 czarna czekolada. Delicja, funt 30. Ketchup. Ketchup kotlin widzę 450 gram, funt 85. Nie wiem, co tu się stało, chyba ktoś za dużo pierdzielił na raz. Musztarda 80p. Te ogórki, chrzan to też pokazywałem. Idziemy w drugą stronę. No co, paluszki, lejkonik 55p. Pałeczki kukurydziane. Funt. Crunch chips 2,30. Koralki 65. Grześki takie małe, zwykłe 60p. Orzechy 60p. Pawełek 1, aha, sezonowe. Oshi, protein bar. Ok. Tu macie Oshi, Oshi, Oshi. 60p. Ta butelka funt 25 albo funt 35. Muszynianka funt 20. Tymbark dwulitrowy funt 2,55. Kubuś za funt 75. Potem co? Engine 55p. W sumie bez cukru czy z cukrem ta sama cena. Tymbarki po 70p. Wódka jakaś żołądkowa 15 funtów. Lubelska 12, żołądkowa gorzka 13. I chyba tyle. No to tak przykładowy sklep. Nazywa się Sainsbury's. Polskie produkty są dostępne i też w Tesco, i w Sainsbury's, a w tych innych to pewnie też, tylko ja tam po prostu rzadziej zakupy robię i nie pamiętam, czy też w dużej ilości, czy są osobne polskie półki, czy po prostu są na półkach. Kojarzycie, jak są na przykład, nie wiem, musztardy, to i tam też jest polska musztarda. A tutaj są takie typowo odcinki, odcinkowe te półki specjalne. No to tyle. Miłego dnia, do usłyszenia.
Huh? It's already open, Baba.